Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj jedziemy, nie wiemy gdzie. Jak dojdziemy, to napiszę gdzieś tu. Idziemy w szlak, na szlak, w góry. Będzie pięknie, będzie jezioro, będą góry. I Irka znalazła czapkę z daszkiem, więc super, w końcu udało się. Wyjeżdżamy. Byliśmy na zakupach we Francji, bo właśnie tutaj tak się robi. Jest dużo taniej, więc dużo osób, kto mieszka tutaj niedaleko granicy, jeżdżą na zakupy do Francji. Tak się żyje. Godzina w jedną stronę, no 40 minut w jedną stronę na zakupy. To wam nie do Biedronki pójść i nie do Żabki. <laughs>
Takie małe zakupki, które zrobiłyśmy.
No, małe zakupki. Пока. Irka idzie na 2 dni, na 2 dni.
Normalnie tak загорелые.
Szlak. Patrzcie, jak Irka jest ubrana i ja. Ja do tego, do klubu. Irka w górę, a ja do klubu. Zaczynamy nasz szlak. Na razie las, ale idziemy w góry. Tam będzie jeziorko.
Уверена, что ты не берешь?
No Irka po prostu profesjonalny ten. Profesjonalny, jak to się nazywa, ci, którzy chodzą po górach?
Spinacz?
<laughs> No spinaczem to nie jesteś.
Spinacz, nie? Spinam się na góry, nie?
Spinacz? Spinaczka. A mi się wspinaczka kojarzy raczej z takim czymś, co tam w góry bardziej tak masz tak stromo.
A nie, spinaczka. Tak. No nie.
Profesjonalny turysta, o! <laughs> O tak, nazwijmy to tak. Nie, jakoś to na pewno się nazywa, jak człowiek, który chodzi po górach.
O, u меня даже есть помадка.
Góral, jesteś góralką. <laughs> Profesjonalną góralką. Patrzcie, 5 minut drogi. Już są jakie piękne widoki. Irka, musimy iść dalej. <laughs> Jedzenie mamy. <laughs> Można tu sobie posiedzieć, poglądać piękne widoki. No i chyba mamy problem, bo to pokazuje, że to jest zamknięte. Ryzyko, że kamienie będą spadać, dlatego zamknęli drogę. O kurde.
No to idziemy jakąś inną drogą. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Okej. Okej. Ja zapomniałam, jak to jest chodzić po górach. Wiecie, co najbardziej przeraża? To, że patrzę na Irkę, a Irka, ona oddycha normalnie. Ona po prostu idzie i mówię, o, tu dopiero się zaczyna szlak. Ja mówię, jak to jest? Przecież już jest ciężko jakieś 20 minut. <laughs> A ona mówi, że to jest...
My idziemy dopiero 10.
<laughs> O kurde, jest to żółtka. Wracam do Poznania. Wracam na siłownię i będę biegać. Będę tam nie tylko podnosić ciężarki, ale biegać też. Ale w sumie ten początek był najgorszy. Później jak już tak się faktycznie przyzwyczajasz, to jest troszkę łatwiej z oddechem. Ale tak jest ciężko, odzwyczaiłam się. Dawno nie chodziłam w góry. Oj, dawno. 2 lata temu? 3? Irka, ty jak się czujesz?
Dobrze.
Po prostu dobrze?
Tak.
Nie, no teraz jest dobrze, teraz jest super. Teraz równiutko idziemy, widzicie, jaka piękna droga. Tak może być, tak można iść. No, moi drodzy, myślę, że tutaj słowa są zbędne. Komentarze są zbędne. Po prostu zobaczcie, zaraz też polatamy. Pokażę wam, jak to... Oj, piesek, jaki piesek. Ładny piesek. Ale Daktyl, ciebie kocham najbardziej. Jak będziesz to oglądał, to wiedz, <laughs> że ciebie kocham najbardziej. O, zimno. Mogę na maksymalnie 30 metrów tylko do góry.
Dlatego, że tutaj jest jakieś ograniczenie?
Tak.
A.
No i właśnie łapać drona jednak ręką to nie jest aż takie bezpieczne. Mam krew. A, nawet nie to, że to tak no, krew jest, tylko to się tak, tak uderzyło mocno, wiesz, tak po paznokcia. I oczywiście idziemy dalej, idziemy w górę. Irka powiedziała, że gdzieś tam i tu będziemy po skale chodzić. Nie wiem. Irka, jeszcze raz, jeszcze raz, stój!
Tam są takie małe domki, o tam. I tam sobie zjemy, zrobimy przerwę i możliwe, że pójdziemy jeszcze tak dookoła w górę.
Uhu!
Idziemy!
Uhu! Widzicie, jaki pro już znalazła w lesie jedzenie. <laughs> To po co my ze sobą kanapki brałyśmy?
Nie wiem, czy się najesz tym. <laughs>
Dobra. Mhm. Lecimy! Wracamy na dół. Idziemy na dół, idziemy tam, gdzie byliśmy, idziemy pić piwko. Ten plan mi się bardzo podoba. I później <laughs> pójdziemy jeszcze w dół, tam skąd zaczynałyśmy, i pójdziemy jeszcze nad jeziorko. Popatrzcie, jakiś tu obok jest jeszcze. Ale już bez wspinaczki.
Ты помнишь, летучок, все есть тут.
Ale dobre, orzeźwiające. Piwko z cytryną. Dobre. Dobre, dobre. Ilka, idź, oni za tobą pobiegną, to ja będę mogła przejść. Witam panią, dobrego dnia. No w dół jest spoko, w dół jest... W dół nawet mi się podoba, nie to, że spoko, mi się podoba schodzić w dół, bo jest tak, wiecie, jest tak typowo siłowo, jest tak, każdy krok jest takie napięcie, takie mięśniowe, jest fajnie. I nie czuję, że moje serce tak... No, wysiłek jednak wytrzymałościowy <laughs> dla mnie jest cholernie ciężki. I nawet, wiecie, nie mam takiej miłości do takiego wysiłku, właśnie do biegania. Jest mi... Próbowałam się przekonać, ale nie, dlatego zawsze powtarzam, że każdy musi po prostu wybrać swój rodzaj wysiłku. Ktoś lubi siłowy, ktoś lubi bieganie. Ale jeżeli chcecie zrobić sylwetkę, no to jednak siłowy. Siłowy. Inaczej się nie da. Co tam, Ilka?
Jeremy gotuje dla nas kolację, także wszystko będzie gotowe.
Uuu, co gotuje dobrego?
Wszystko będzie dobrze. No właśnie kisz. Ale nie wiem jaki.
Kisz. Kisz, kisz.
Kisz, kisz.
Ale fajnie.
Norm.
Chill, moi drodzy, chill. Zaraz coś zjemy. Nie coś, tylko kanapki dojemy. I do domku. Patrzcie, jaki kolor w ogóle wody w tym jeziorze. Ono jest po prostu przezroczyste.